Cześć, witajcie, nazywam się Marek, mam dwadzieścia jeden lat i zapraszam Was na mój pierwszy vlog. Trochę się stresuję, bo pierwszy raz trzymam kamerę w dłoni i nie wiem, czy to w ogóle się nagrywa. Ale przechodząc do gospodarstwa. Zostało przypisane nam je przez wuja, który jest ciężko chory, a co do samego gospodarstwa jest prowadzone od pokoleń. Kiedyś nie wyglądało tak nowocześnie jak dzisiaj. W tej oborze jest trzymane bydło, które jest na sprzedaż. Jeśli chce ktoś kupić, niech napisze w komentarzu. Przechodząc, ukazują nam się piękne nowe Michały. W tamtym roku były budowane, więc nie dostrzegniecie żadnej rdzy na nich. A tu ukazuje nam się drugi ciągnik na gospodarstwie. Wcześniejszy mogliście zobaczyć na początku odcinka. Ten John Deere to mały potwór, który jest z nami od pięciu lat i nie zamierzamy go sprzedawać. Prawie opuściłem kamerę, muszę bardziej uważać, bo to nie są tanie koszty, ale wracając, w tym garażu znajduje się opryskiwacz, siewnik, pług pięcioskibowy ogrotowy i kultywator. Przechodząc na drugą część gospodarstwa, ukazuje nam się prosto z salonu New Holland. Pierwsze żniwa nim będą zabawą niż koszeniem, ale na usługi też będziemy nim jeździć. Na tej części gospodarstwa już nic ciekawego się nie ukazuje. Teraz trochę pokażę wam moich pól, żebyście wiedzieli, gdzie mniej więcej mam pola, a ich jest nawet sporo. Oto pierwsze pole, tak potocznie i naprawdę. Ponieważ to pole zostało kupione przez mojego pradziadka, więc już jakoś swoją historię ma. Teraz rośnie na nim rzepak, ale kiedyś była tu łąka. Tam jest spory kawałek, ale niestety nie przejdziemy, ponieważ ta Skoda się zakopie. Innym razem zobaczycie, jak pojadę tam ciągnikiem albo kombajnem. Nie pokażę wam więcej pól, ponieważ zadzwonił do mnie tata, że jedziemy kosić. No cóż, innym razem wam pokażę.
Dobra, na dziś już kończę z nagrywaniem, bo dużo roboty nas czeka. Jeśli podoba Ci się mój film, daj like dla dalszego rozwinięcia się kanału. A ja się z Wami żegnam. Cześć.